Dobra, kolejna gierka Adar Malikiem. Tym razem już wersja poprawiona. Yy, dorzuciłem Shinoshiego na late game. Mm, Banshee są trzy. No i więcej jest tych wędrownych bardów yy, i magicznych przekupniów. Brakuje mi tutaj, na pewno bym wrzucił czterech tych, lecz niestety brakuje mi jednego. No i dużo czarów, przede wszystkim te na late game. Yy, takich jak Przekleństwo Zaświatów, jedna sztuka, nie ma więcej. Dwie sztuki Władców Marionetek. Burza Ognia na piątą turę. No i tak jak standardowo Zakazany Płomień. Milcząca Śmierć jest taką kartą, którą yy, niektórzy twierdzą, że jest yy, nieciekawa, niektórzy twierdzą, że nadaje się. No ja spróbuję nią zagrać. Wydaje mi się, że koleś nie ma dispela ani tego wydarzenia, co niszczy stworzenia, ta karta jest przydatna. No i do wyciągania głównie paosów. No i na, late, na early game dla Atroposa leży Arianny. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co wyjdzie z tego Malika. Na pewno jest to późny deck. Mm. Na Ariannę, tak? No dobra, jedziemy. Mamy tego barda. Wyciągnę sobie Shinoshiego i będzie grubo. Chociaż z drugiej strony zaczekam sobie jeden. No dwóch mi przyszło, <laughs> czyli mogę wyciągnąć Atroposa i mogę wyciągnąć yy, Shinoshiego. No widzę raszowo. Weźmy sobie na tego. Pamiętajmy, że tym yy, Malikiem warto grać na defensywę.
Dobra. Zobaczymy, kula ognia. Tutaj może podziałać dużo. U. Dobra. Zrobimy to tak. Już. Walniemy tak. Tak. Dwie tury do Shinushiego. Że wyjdziemy z jakimiś stworzeniami. O, proszę. Drenaż życia ma jakoś? Ma drenaż życia. Nie, to będziemy się to mieszać. To, to tak. To zablokujemy. I damy to... Hmm. Ten tu jakieś okaleczenia będzie wsadzał, ten będzie... Dobra, może to zablokujemy. Jedna tura do Shinushiego. No i dwie banshee, to posprzątamy tego kolesia. Myślałem. Trochę mało życia, no nie wiem, co z tego będzie.
No ciekawe, ciekawe co z tego wyjdzie. Nie pamiętam, czy on jest odporny na tą, na to zaklęcie za trzy, że jak zostanie obrażona, to padnie. Wydaje mi się, że nie jest. Wybiera kartę. No tu w ogóle jakiegoś pausa chyba nie ma. Nie. No, odrzucił mi kartę. Co mi odrzucił? No. Teraz pałac by się przydał. Nie ma dopałki, pałac nie będzie dopalony. Tarcza. Mam tutaj jakby co, yy, sobie wyczyszczę drogę. Jakby wystawię, bo ta karta jest dość upierdliwa. No teraz mu nie pokażę, mi zasłania. No teraz. Moc natury. Imba karta, naprawdę. Ale na Ariannie w sumie nie widziałem jej. Dawno, dawno. Zobaczymy, co wymyśli. No ma kiepską sytuację. Oj, nie ma kart. A nie ma karty, sorry, sorry. Pięć kart na ręce. Atropos? O. No, ciekawe, ciekawe. Troszkę zabrakło.
G G.